Witam w kolejnym odcinku poradnika do gry Enshrouded. W tym odcinku pokażę Wam, gdzie znaleźć glebę kwiatową. Gleba kwiatowa wygląda tak. Będziecie mogli sobie posadzić takie własne kwiatuszki. Zamiast trawy rośną po prostu taka niższa trawka i, no i dużo kwiatków. Gleba kwiatowa najłatwiejsza jest do uzyskania tutaj na gospodarstwie rolnym. Ale nie na samym gospodarstwie, tylko tam obok przy klasztorze. Zaraz zobaczycie, pokażę Wam dokładnie, które to miejsce. Akurat jest poranek i tak jeszcze słońce nie świeci. Żeby zdobyć tą glebę, musicie się udać tutaj. O, tutaj w stronę tego klasztoru. Ale tutaj przyszła mi na myśl, zobaczcie, jakie błocko tutaj jest i tutaj wychodzi, tutaj jakby była szopa i tutaj pełno takiego błocka. Ja to pamiętam, tak dawniej było, bo ja to pamiętam jeszcze, jak byłem młodszy, to u mojej babci to tak było, że szło, szło gnojowisko z, ze stodoły tam, gdzie są krowy i po prostu <laughs> płynęła, płynął ten gnój takim strumyczkiem przez całą łączkę, aż do rzeki płynęło to. I tak dawniej było, no to tak ludzie dawniej mieli w domach. Potem oczywiście wiadomo, zrobiono szambo i tego nie było, ale jak ja byłem mały, to jeszcze pamiętam, jak w tej gnojówce człowiek się bawił, bo to, to babcia tam płukała często tą szopę rano i, i taka czystsza woda spływała tędy, chociaż później wiadomo, no w ciągu dnia to płynął taki gnój, <laughs> ale puszczaliśmy sobie statki na tej gnojówce i szliśmy za nimi aż do rzeki, dokąd do, dopłyną, nie? No po prostu takie wspomnienie z dzieciństwa. Tutaj właśnie macie tą glebę. Teraz wystarczy kwiatową. Teraz wystarczy sobie tutaj o parę razy kopnąć i gleba kwiatowa, jak widać, wypada. Teraz jak macie tą glebę kwiatową, wejdźmy na teren budowy, to Wam pokażę, jak ją aplikować. Tutaj zaaplikowałem, ale tutaj sobie zaaplikujemy tak na próbę. Bierzecie na przykład ten, dobrze jest wziąć, przełączacie się na glebę. Używacie, teraz przełączacie się na motykę. Warto sprawdzić R trzy jest kąt prosty, bo jak nie, to będziecie budować wzgórze. I teraz możecie sobie tą motyką tutaj y, rozciągnąć tą glebę kwiatową na większy teren, nie? O, wyszło słoneczko. Wyszło słoneczko. Od razu przyjemniej. No i tak w taki sposób tej gleby kwiatowej możecie sobie, wystarczy Wam kilka sztuk, a potem możecie sobie ją motyką rozciągnąć na większy obszar, albo możecie po prostu sobie zebrać więcej i takimi kwadratami lub kółeczkami ułożyć O. Pamiętajcie, że jak układacie glebę, tak samo jak na przykład użyjecie kilofa na terenie swojej posesji, przypadkowo na przykład i chcielibyście to cofnąć, to nawet kilofem możecie cofnąć pod E. Pod Y, przepraszam, pod Y. Widzicie, cofa. Tutaj nie wiem dlaczego niby wyskoczyło, że cofło, a nie cofło. Nie wiem. Ale jeżeli wam nie cofnie, bierzecie motykę i klikacie w ten obszar. O. I wyrównujecie. Więc jeżeli by wam nie cofło, to możecie sobie motyczką wyrównać. No dobra, tyle w tym odcinku. Dzięki za uwagę.